Krótka lista PiS w sprawie kandydata na prezydenta. Zostały już tylko trzy nazwiska. Wybory prezydenckie zbliżają się wielkimi krokami. W PiS mają nadal problem z tym, kto stanie do rywalizacji w tej walce. Lista potencjalnych kandydatów jest jednak coraz krótsza. Jacek Sasin twierdzi, że mówimy o dwóch lub trzech osobach. Były szef M A P, a obecnie poseł PiS Jacek Sasin powiedział w programie Tweet Wirtualnej Polski, że grupa polityków, którzy mają szansę, aby otrzymać nominację z PiS do wyborów prezydenckich, jest naprawdę krótka. Tylko trzech kandydatów na prezydenta na liście PiS. Mamy wąską grupkę, z której w najbliższym czasie wyłonimy kandydata, powiedział polityk PiS. Jak dodał, obecnie szansę ma wciąż od dwóch do trzech osób. Dziennikarz W P Patryk Michalski zapytał o doniesienia, iż jednym z potencjalnych kandydatów jest były wiceszef M S Z Marcin Przydacz. Myślnik. Słyszałem o tym, był w tym gronie kandydatów, którzy byli przesłuchiwani przez zespół, stwierdził Sasin. Pytany o europosła Tobiasza Bocheńskiego powiedział, że jest to kandydat, który powinien być wzięty pod uwagę w grupie, która jest analizowana, podobnie jak prezes I P N Karol Nawrocki. Być może kandydat PiS zostanie ogłoszony jedenastego listopada, ale też Sasin poinformował, że nie ma twardej decyzji, że to będzie wtedy. Warto tutaj dodać, że jak donosiła ostatnio Rzeczpospolita, prezes PiS Jarosław Kaczyński ma już swojego prawicowego kandydata, którego chciałby wystawić w prezydenckim wyścigu. Jest nim właśnie szef I P N doktor Karol Nawrocki. R Z ze szczegółami opisała kulisy niewidzialnych prawyborów w PiS. Otóż prezes Kaczyński ma wysyłać różne sygnały i badać to, jaki budzą odzew. W partii zaczęło przez to wrzeć, bo politycy PiS nie mają pojęcia, kto w ogóle jest kandydatem na kandydata na prezydenta i jaki jest proces jego wyboru. Na razie wiadomo, że kandydat musi być mężczyzną i że ma być młody i okazały. Te warunki spełnia Nawrocki. Co się dzieje w sprawie wyborów prezydenckich w K O?
Także w K O prekampania prezydencka nabrała tempa. Prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski był w poniedziałek gościem w Faktach po Faktach w T V N dwadzieścia cztery. Tam padło pytanie, kiedy K O planuje rozpocząć kampanię prezydencką. Trzaskowski powiedział, że najpierw trzeba wybrać kandydata. Ta decyzja prawdopodobnie zapadnie pod koniec roku. Będzie decyzja, będzie kandydatka lub kandydat i zaczniemy kampanię, poinformował. Zapytany o swój start stwierdził, że jest to prawdopodobny scenariusz. Mam mnóstwo zadań do wykonania, wskazał jednak Trzaskowski. Myślnik. W momencie, kiedy będzie decyzja, wtedy oczywiście wszyscy się skupimy, niezależnie od tego, kto to będzie, nad tym, żeby wspierać naszego kandydata, tłumaczył. Dodajmy jeszcze, że z niedawnego sondaż Instytutu Badań Pollster dla Super Expressu wynikało, że wyborcy K O mają wyraźnego faworyta. Aż osiemdziesiąt cztery procent badanych wskazało, że kandydatem Koalicji Obywatelskiej na prezydenta powinien być Trzaskowski. Zdaniem dziewięć procent kandydatem powinien być premier Donald Tusk, a siedem procent uważa, że K O powinna wystawić w wyborach innego kandydata.